Cześć, z tej strony Dirtowy Bubu i dzisiaj porozmawiamy sobie na temat rowerowych napinaczy i co to są standardy ISCG03, ISCG05 i czy do Twojego roweru da się zamontować napinacz, osłonkę łańcucha. Zapraszam. A opowiem Wam o tym wszystkim na przykładzie ramy Dartmoor Two6player. Jak widzicie po prawej stronie napędowej mojego roweru znajdują się tutaj takie trzy otwory, trzy dziureczki gwintowane tuż nieopodal suportu.
Jeżeli w Twojej ramie występują też te trzy otwory, to na 99% są to otwory wystandaryzowane i są to otwory albo ISCG05, tak jak mam tutaj w napinaczu, albo ISCG03. Jak do tego dojść, który typ napinacza jest dla nas? Oba te standardy różnią się jedynie rozstawem tych trzech dziurek, także w najprostszy sposób, jaki możemy do tego dojść, to mierzenie rozstawów pomiędzy właśnie tymi otworami. Drugi sposób, na który nie wpadli producenci tej ramy, dystrybutorzy tej ramy, jak i następnie sprzedawcy tej ramy, to napisanie w opisie ramy, w jakim standardzie możemy tutaj zainstalować napinacz.
To akurat jest napinacz z mojej zjazdówki. Ja go nie będę instalować, ponieważ w single speedzie nie potrzebuję napinacza. Natomiast jakbyście chcieli, to jest taka możliwość wrzucić sobie, dokupić sobie tutaj hak przerzutki, wstawić sobie napinacz,
dokręcić przerzutkę i haratać na przykład z przerzutką. Ja nie czuję takiej potrzeby, może ktoś ma.
Natomiast te otwory w ramie posłużą mi do zamontowania tako, tak to się chyba nazywa, do zamontowania osłony zębatki w mojej ramie, w mojej korbie.
Do jego zamontowania będę potrzebować imbusa numer 4. Dwie śrubki, w przypadku napinacza byłyby to trzy śrubki i sprawa załatwiona. Osłona zębatki zamontowana. To akurat jest osłona do 34 zębów. Jakbyśmy mieli 36 zębów, to niestety by nam nic nie ochroniła. Ja będę śmigać na zębatce 30 zębów, więc jak najbardziej zrobi to robotę.
A tak właśnie prezentuje się zamontowany tako. Sztosik.
Jeżeli dzięki temu wideo dowiedziałeś się czegoś nowego, wniosłem wartość w Twoje życie i chcesz pomóc w rozwoju Dirtowej Akademii, to koniecznie zostaw łapę w górę, zostaw suba, napisz coś miłego w komentarzu, bo dzięki temu sprawiasz, że razem rośniemy. A w kolejnym odcinku będziemy montować korbę Shimano SLX. Tymczasem dzięki za dziś i do następnego. Z fartem.